TYFLOAkademia przedstawia.
Witam na kanale TYFLOAkademia. Dzisiaj pokażę, jak zrobić dzwonek na iPhone'a za pomocą aplikacji GoldWave. Do tego będzie mi potrzebny oczywiście komputer, no i iPhone. Włączam aplikację GoldWave.
G. GoldWave 19 z 27.
Tak, Enter.
GoldWave. Obszar roboczy.
I teraz muszę wcisnąć Ctrl O.
Open Sound Dialog nazwa pliku. Nazwa pliku, lista rozwijana zwinięte.
Teraz tabulatorem szukam drzewa.
Pole edycji Alt N pusta. Pliki, otwórz, anuluj przy, górny, adres, search edit, moduł pole, drzewo. Dokumenty zwinięte 1 z 8 poziom 2.
Tak, tutaj mam to, to muszę to rozwinąć.
Poziom 3 Panties Media Downloader zwinięte 5 z 5.
Enter. I tabulatorem, żeby znaleźć tą piosenkę.
Widok elementów lista. 07 Perfect, ale w koło jest wesoło MP3 niezaznaczony 1 z 10.
Dobrze, zaznaczam spacją.
Spacja. Zaznaczo, nie zna, Processing Audio Decompression.
No i Enter.
Cans, GoldWave.
I piosenka już jest.
07 Perfect, ale w koło jest wesoło MP3.
I piosenka już jest w aplikacji GoldWave. Włączam ją spacją. Dobrze. Teraz wciskam lewy nawias kwadratowy. Muszę go znaleźć. I mogę spacją uruchomić dalej, ale muszę złapać czas, bo musimy pamiętać o tym, że
16:46. 10 minut, 15. Runda. Stop. Przycisk. Start. Strona 1 z start. Wyzeruj. 10 minut. Wyzeruj. Przycisk. Runda.
tak.
Wygaszone. Start. Przycisk. Stop.
Włączyłem teraz stoper. I czas leci. Nie może być więcej niż 30 sekund. Zrobimy troszeczkę mniej. Nie ma sensu, żeby to było całe 30 sekund. Wciskam prawy nawias kwadratowy. Zaraz. Prawy nawias kwadratowy. Wciskam teraz lewy alt.
File rozwijany Alt F.
I strzałeczką do góry szukam.
New. Exit Alt, Batch Processing, Save Selection As. Save All niedostępne V, Save Selection As. F.
Tak, w tym miejscu muszę być. Wciskam teraz Enter.
Save Selection As dialog. Nazwa pliku, lista rozwijana zwinięte. Pole edycji Alt N pusta.
No, musimy to jakoś nazwać. No, nazwiemy to
T. Y. F. L. O. Tyflo. Spacja.
na przykład.
T. E. S. T.
Dobrze, mamy to.
Zapisz jako typ, lista rozwijana MP3, MP3, zwinięte Alt T.
To zrobiłem tabulatorem. Muszę teraz tabulatorem raz wcisnąłem raz tabulator i teraz strzałeczką w dół muszę znaleźć M4A.
Rozwinięte, zapisz jako typ, Apple, AI, Apple C, I, Amiga, I, Sun, AU, Sound Blaster, RO, SND, MIDI Instrument Sample, SDS.
Dalej jadę na dół.
Sample Vision, SMP, Dialogic, Vox, MATLAB, Mat. Numerical Text, Text, Media Foundation, M4A.
Dobrze, o to mi chodziło. Teraz tabulatorem.
Save Selection, Attributes, zapisz przycisk Alt S.
Zapisz. Robię Enter.
GoldWave. 07 Perfect, ale w koło jest wesoło MP3.
Zobaczymy, czy to jest
Pulpit lista. GoldWave 19 z 27 D.
w dokumentach.
Dokumenty 9 z 20. Eksplorator plików. Dokumenty okno. Widok E. Niestandard. Pliki O. Panties Media Downloader 5. Panties Media Downloader. Widok elementów lista. 07 Perfect, ale w koło. 16. Andrea Bocz. Biała Laska. Codzienna medy. DM4A 6 z 11. DGM 4A7. Muzyka relaks. Nessun Dorma Jan. Rajmund Aniu. Tyflotest M4A 11 z 11.
Dobrze, mamy to. Teraz musimy zmienić ostatnią literkę, bo nie może być A, tylko musi być R, więc wciskam F2.
Tyflotest M4A pole edycji zaznaczone Tyflotest.
Tak.
T. Tyflotest oznaczone.
Teraz strzałeczkami.
Y. F. L. O. Spac. T. E. S. T. Kropka. M. 4. A.
Więc wykasowuję delete'em A
Pusta.
i wpisuję literkę R.
R. Zmień nazwę dialog.
Wciskam.
Jeśli zmienisz rozszerzenie nazwy pliku, plik może stać się niezdatny do użytku. Czy na pewno chcesz zmienić rozszerzenie? Tak, przycisk Alt T.
No oczywiście.
Panties Media Downloader okno. Widok elementów lista. Tyflotest M4R 11 z 11.
Więc teraz to kopiuję.
Ctrl C.
Codzienna medytacja i relaks kąpiel w dźwiękach misty.
Coś się nie udało.
DM4A6 z 1. DGM. Muzyka relaks. Nessundor. Raymond A. Tyflotest M4R 11 z 11.
Zrobię teraz Ctrl C.
Kopiuj.
Jest skopiowane. Podłączam iPhone'a. Podłączam iPhone'a. Już mam tu przyszykowany kabel. A może nie do końca, ale zaraz będę miał gotowe.
Przesyłanie z aparatu okno. Grafika. Przesyłanie z aparatu okno.
Dobrze, to mam. Teraz muszę włączyć.
Startowa okno. Wyszukiwarka. Pantis Media Downloader okno. Widok elementów list. Pasek zadań. Zamykanie systemu Windows dialog zamyka.
Teraz chwileczkę.
Pasek zadań.
Muszę teraz włączyć pulpit
Pulpit lista. Dokumenty 9 z 27.
i aplikację iTunes.
I. iTunes 20 z 27.
Dobrze.
iTunes okno. Wprowadzenie do muzyki.
I teraz jadę tabulatorem.
Wprowadzenie do muzyki. Muzyka. Utwory i idź do iTunes. Głośność. Następny szukaj po. Przycisk. Muzyka przycisk. iPhone przycisk.
Tak, jak dochodzę do pozycji iPhone, wciskam Enter
Wróć przycisk.
i dalej jadę tabulatorem.
iPhone. Wysuń przy 60. Bateria. Pasek bocz. iPhone 8 Plus.
Och, troszeczkę za daleko.
Pasek boczny urządzenia drzewo.
I teraz jadę strzałeczką w dół.
Muzyka 3. Filmy 4.
Szukam czegoś takiego jak dźwięki.
Programy TV5 z 17. Zdjęcia. Informat. Udostępnianie. Muzyka 9. Filmy 1. Programy T. Książki. Książki. Dźwięki 15 z 17 poziom 1.
Dobrze. Teraz mam dźwięki. Wciskam Enter.
Spacja.
Dobrze. Mamy już te dźwięki i teraz robię wklej.
Wklej.
I już mamy ten dzwonek w iPhone'ie. Zaraz sprawdzimy, czy mamy go na pewno.
Spróbuj ponownie. 16:53. Spróbuj ponownie. I, M, giełda.
Zaraz sprawdzimy.
Strona 2. Ustawienia.
Ustawienia.
Henryk Migdalski, tryb samolot. L, sieć komór, hotspot osób, powiadomienia, dźwięki i haptyka.
Dźwięki i haptyka.
Dźwięki ze słuchawek, nagłówek.
Zrobimy troszeczkę głośniej.
Bezpieczne używanie, głośność, głośność, zmieniaj przyciski głośność, dźwięki i melodie, dzwonek, test 1, przycisk. Il rock and roll, Skaldowie, wiernie, SMS 2, SMS 5, SMS 6, SMS 7, super dzwonek, zaznaczone, DDoS, DDoS 2, Derubettes, Twist and Shout, Tyflo Test, Wolver, Tyflo Test.
Szukamy. Tyflotest. Włączamy teraz go. Zobaczymy, czy to jest ta piosenka.
Zaznaczone, Tyflo Test.
Także wszystko się zgadza.
Wolver, kocha, lubi, szanuje. SMS 6, SMS 7, test 1.
Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam do oglądania programów TYFLOAkademia.